Muzeum Nowej Huty, oddział Muzeum Krakowa zaprasza na wydarzenie Zajrzyj do Huty. W tym roku odbędzie się trzynasta edycja tego wydarzenia. Będzie w nim brał udział kilkadziesiąt instytucji z całej dzielnicy. Hasłem tegorocznego Zajrzyj do Huty są cztery twarze Nowej Huty, czyli natura, historia, architektura i społeczność. Jest to nawiązanie do budynku, w którym znajduje się Muzeum Nowej Huty, czyli kina, dawnego kina Światowid. Szczególnie chcielibyśmy Państwa zaprosić do zwiedzania wystawy Wańka Wstańka, Nowohucki Pomnik Lenina. Żegnamy się w weekend Zajrzyj do Huty z tą wystawą, jak również do odwiedzenia naszego schronu z lat pięćdziesiątych, który znajduje się zarówno pod Światowidem, jak i na osiedlu szkolnym trzydzieści siedem. Zapraszamy również na zajęcia no-, jogi w dawnej sali kinowej, z małej sali kinowej naszego muzeum, jak również na trening biegowy, podczas którego będziemy mogli zwiedzić część lokalizacji w Nowej Hucie. Wydarzeniem, na którym chciałbym serdecznie zaprosić, jest również spotkanie z Elżbietą Łapczyńską, autorką książki Bestiariusz Nowohucki. To spotkanie odbędzie się na osiedlu szkolnym dwadzieścia dwa.
W tym roku w ramach Zajrzyj do Huty Ośrodek Kultury imienia Cypriana Kamila Norwida przygotował wiele różnorodnych wydarzeń. Zapraszamy Państwa między innymi na dwa spacery przyrodniczo-ornitologiczne, ale także na wystawy, między innymi wystawę pod tytułem Materia Miasta wybrane z kolekcji, która znajduje się w naszej galerii Huta Sztuki na osiedlu Górali pięć, ale także zapraszamy na wystawę pod tytułem Raptularz, czyli spraw przednowohuckich opisanie do opactwa cystersów w Mogile. Jeżeli ktoś chciałby wziąć udział na przykład w warsztatach, to zapraszamy na warsztaty do Artzony, rodzinne <laughs> warsztaty dźwiękowe, ale także na premierę wydawnictwa muzyczno-filmowego pod tytułem Prząśniczka.
Moi kochani, zapraszam Was serdecznie na spotkanie przyrodniczo-ornitologiczne nad Zalewem Nowohuckim, w trakcie którego będziemy opowiadać o ptakach. Będą filmy, będą zdjęcia. Jest przygotowane trzy prelekcje. Jedna prowadzona przeze mnie, ja będę opowiadał o ptakach i łabędziach żyjących nad zalewem. Druga, Krzysztof Dudzik, łabędzie krzykliwe, bociany czarne oraz jak obrączkuje łabędzie. Oraz Damian Czajka, jak zostałem pingwiniarzem. Będą zdjęcia z Antarktydy i opowieści. Naprawdę zapraszam gorąco.
Zapraszam do zwiedzania Muzeum Czynu Zbrojnego i będę Państwa przewodniczką po tym muzeum.
Serdecznie zapraszam do Teatru Ludowego na dwa oprowadzania. Zobaczymy foyer, zobaczymy, zaproszę Państwa do garderób, opowiem o pracy w teatrze, o pracy aktora. Mam nadzieję, że to będzie dla nas cudowny, cudowny i pięknie spędzony czas.
W sobotę osiemnastego września zapraszamy w ramach akcji Zajrzyj do Huty, do ogrodu. Ponad sto urządzeń edukacyjnych podzielonych na różne strefy tematyczne. Urządzenia bawią, uczą. Mamy ich dużo więcej w tym roku, więc serdecznie zapraszamy.